Ja żyję na świeczniku i chociaż szczyt to jest zimne i samotne miejsce, ciąży na mnie pewna presja, pewna powinność, żeby ci, którzy zadzierają głowę, żeby zobaczyć nowy, wspaniały świat i jego czcigodnego orędownika. To mnie było. Mogli poczuć blask, mogli zobaczyć światło. Dlatego też przyoblekłem swe członki w markową odzież Topija Wear. Dlaczego? To nie tylko jakościowe wykonanie, to nie tylko możliwość kustomizacji, to także prestiż i splendor, dzięki któremu podkreśliłem swoją indywidualność, swoją zbójecką urodę i wilcze oczy. Kiedy tam wchodzisz, jeszcze w momencie zanim złożysz zamówienie, już współtworzysz.